No. Dasz radę? Podnieś się. Może by ją złapał, kurde.
E, musiałby zdążyć wstać.
No. O kurwa.
<laughs>
Trzymaj, trzymaj.
O, dziękuję.
On się nie zatrzyma, co?
<laughs> Nie.
Trzymaj, trzymaj.
<laughs>
Jeszcze kawałek masz, trzymaj. Kurwa, ale na nogi idzie groźnie.
A to, no... Może za mocno ma wujek buty spięte.
Nie, mnie już nogi bolą, rozumiesz?
Mhm, no też może pierwszy raz.
No.
<laughs> Ona jest wytrwała.
Trzymaj, Ewelina, trzymaj. Trzymaj się. Jeszcze dziesięć metrów.
O.
Trzymaj się mocno, tak.
A to do, dobry tata. <laughs> Dobry ojciec. Ej, żyjesz tam! Pomachaj!
Trzymaj, trzymaj się.
Pomachaj jedną ręką! <laughs> To nartą!
Trzymaj, Ewelina, trzymaj. Gdzie potem jedziemy? Tam na dół?
Tak na lewo wujek ucieka.
Dobra, puść to, Ewelina.